Dzień dobry kochani w ten deszczowy poniedziałek. Wczoraj rozmawialiśmy o sakramencie pojednania jako miejscu miłości i uzdrowienia. Jak zatem spowiedź może szkodzić? Zapraszam na dzisiejszy materiał.
Jamendo dot com.
W pierwszej chwili, jeśli chodzi o ewentualną szkodliwość spowiedzi, może skojarzyć się tak zwana spowiedź furtkowa. Została ona zakazana przez episkopat, bo jak zwraca się uwagę, spowiedź ta nie dotyczy wszystkich grzechów penitenta, jedynie tych, które mogą stanowić furtkę do działania złego ducha, w tym także grzechy przodków, z których spowiadać się nie należy. Tym samym podważając zbawczą moc sakramentu pojednania w formie zwyczajnej. Nie będziemy jednak rozmawiać o spowiedzi furtkowej. Dzisiaj chodzi mi o sytuacje, w których przystąpienie do sakramentu pojednania może przynieść szkodę penitentowi. W tym miejscu warto wspomnieć o postawie samych spowiedników. Nie bez powodu toczy się dyskusja o zakazie spowiedzi dla dzieci poniżej szesnastego roku życia, co zakrawa o hipokryzję pomysłodawców tego rozwiązania, zwłaszcza że dzieci, które mogą już zażywać pigułkę dzień po, w domyśle są na tyle dojrzałe, by współżyć, ale są za mało dojrzałe do rozróżnienia dobra od zła moralnego w swoim postępowaniu. Nie wiem, co mają w głowie pomysłodawcy, choć się domyślam, czemu ma to służyć. Powiem jedynie krótko, że dzieci powinny zacząć się spowiadać jak najszybciej po osiągnięciu wieku rozeznania, by kształtować w prawidłowy sposób swoje sumienie. Jednak nie każdy ksiądz powinien spowiadać dzieci posiadające znacznie wyższą wrażliwość niż dorośli i mogą zostać zniechęcone przez zbyt surowego spowiednika. Temat zniechęcenia przez spowiedników zostawmy, zrobię o tym oddzielny odcinek. Dziś zajmiemy się natomiast sytuacjami, w których osoba przystępuje do sakramentu pojednania ze szkodą dla siebie samego. Ale nie bez powodu wspomniałem o spowiedzi dzieci. Jak łatwo się domyślić, osoba ze źle ukształtowanym sumieniem może narobić sobie w sakramencie pojednania więcej szkody niż pożytku. A jakie sumienie najczęściej można spotkać w internecie? Od dłuższego czasu przyglądam się różnego rodzaju internetowym aktywnościom księży, bo to najczęściej do nich trafiają internauci, którzy chcą się dowiedzieć, co jest grzechem ciężkim, a co nie, albo czy jakieś działanie jest grzechem w ogóle. Niesamowicie popularne są tego typu nagrania, co widać nie tylko po wyświetleniach, ale także po tym, że są to najczęściej komentowane materiały przez internetowe brukowce, co zauważam, szukając newsów do odcinków środowych i piątkowych. O ile niektóre pytania są na tyle szczegółowe, że rzeczywiście pomocna może okazać się wypowiedź księdza, który w końcu jest specjalistą od teologii, przynajmniej w teorii, o tyle większość z nich i co widać w komentarzach nie prowadzą w żaden sposób do formacji sumienia.
Nie rozwiązują problemu. Wręcz przeciwnie, odpowiedź choćby nie wiem jak konkretna i precyzyjna jest początkiem serii kolejnych pytań i wątpliwości. To jakby ci pytający mieli w bucie kamyczek. Po grecku scrupulus. Stąd nazwa przypadłości, skrupulanctwa. Nieważne, czy on tam rzeczywiście jest, czy tylko im się zdaje. W każdym razie czują, że coś ich uwiera i każda odpowiedź powoduje, że uwiera ich jeszcze bardziej. Mają jeszcze więcej pytań. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że te pytania nie prowadzą do właściwej formacji, ale mają utwierdzić pytającego w jego własnej opinii na ten temat. W tym momencie możliwe jest wykształcenie się dwóch postaw u takiego internetowego pytacza. Pierwsza z nich to taka, że robię coś, yy, nie uważam tego za grzech, dlatego szukam potwierdzenia mojej opinii. Pytam różne autorytety, a im bardziej przekonuję się, że to jednak jest grzech, zaczynam formułować pytania w taki sposób, żeby ktoś w końcu odpowiedział, to zależy. I to jest dopiero woda na młyn. Na młyn kolejnych pytań. Prowadząca do stwierdzenia, że to, co robię, nie jest niczym złym i nie muszę iść do spowiedzi, choć obiektywnie jest to grzech ciężki. Druga postawa jest kompletnie inna. Taka osoba zadaje pytania o rzeczy, które nie są grzechem albo są grzechem lekkim, nie wymagającym spowiedzi, przy czym drąży temat, zadaje kolejne pytania mające na celu uzyskanie potwierdzenia, że jest to jednak grzech. Takie osoby są trochę jak hipochondrycy, którzy doszukują się u siebie schorzeń, których w istocie nie mają, są zdrowi. Tak samo te osoby doszukują się grzechów, które, których nie popełniły. Obie te postawy rodzą się z wielkiego lęku przed grzechem śmiertelnym i jego popełnieniem. W pierwszym przypadku efektem jest takie samo usprawiedliwianie, wyparcie faktu popełnienia ciężkiego grzechu. W drugim zaś chęć wyznania wszystkiego, łącznie z tym, co już zostało rozgrzeszone i tym, co grzechem nie jest. Tak na wszelki wypadek. Kiedy więc przychodzi do spowiedzi takiej osoby, w pierwszym przypadku zataja ona grzechy przed spowiednikiem, sądząc, że nie zrobiła nic złego, co z automatu czyni tą spowiedź nieważną. Taka postawa ma więc opłakane skutki. Jeśli jakimś cudem spowiednik zda sobie sprawę, z kim ma do czynienia i wyciągnie z takiej osoby konkretne grzechy, to ta osoba będzie uporczywie twierdzić, że nie są to grzechy, przez co odmawia skruchy i tym samym rozgrzeszenia za nie.
W drugim przypadku osoba w konfesjonale spowiada się z rzeczy, z których nie powinna się spowiadać. Niekiedy przypisuje swojemu działaniu takie cechy, aby rzeczywiście niewinne działania wyglądały na grzechy. Upewnia się, czy spowiednik na pewno wszystko dobrze usłyszał, bo przecież jak czegoś nie dosłyszał, to nie rozgrzeszył. W skrajnych wypadkach taka osoba spowiada się również z grzechów, za które otrzymała już rozgrzeszenie, co jest grzechem przeciwko Duchowi Świętemu. Uporczywe wątpienie w Boże miłosierdzie. A nawet może zacząć wyznawać grzechy, których nie popełniła. Już nie nadaje niewinnym czynnościom cech grzechu, ale wprost kłamie, że dopuściła się konkretnego grzechu. Katechizm Kościoła Katolickiego w, w numerze tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery mówi o obydwu tych postawach następująco. Miłosierdzie Boże nie zna granic, lecz ten, kto świadomie odmawia przyjęcia ze skruchą miłosierdzia Bożego, pierwsza postawa, odrzuca przebaczenie swoich grzechów i zbawienie ofiarowane przez Ducha Świętego, druga postawa, taka zatwardziałość może prowadzić do ostatecznego braku skruchy i do wiecznego potępienia. Skrupulanctwo może się objawiać w życiu każdego z nas i o ile jest to jakiś etap przejściowy, z którego się wyrasta, albo efekt jakichś chwilowych trudności życiowych, przemęczenia czy problemów zdrowotnych, to nie jest problemem. O tyle jeżeli zaczyna być jedyną postawą sumienia, to zaczyna się poważny problem. Z drugiej strony bardzo podobne, ale zupełnie nieszkodliwe, a wręcz przeciwnie, bardzo korzystne postawy mogą przejawiać osoby o wysoce wrażliwym sumieniu, tak zwanym sumieniu bojaźliwym. Na przykład dzieci, a nawet święci. Bardzo trudno odróżnić skrupulanta od osoby o wysoce wrażliwym sumieniu. Właściwie jedynymi różnicami jest po pierwsze punkt wyjścia. Dla osoby bojaźliwej punktem wyjścia będzie miłość do Boga, którego uraziło się grzechem, nawet najmniejszym. U skrupulanta to będzie skupienie się na własnym ja, swojej niedoskonałości oraz druga, druga różnica to to, że spowiedź dla osoby o wysokiej wrażliwości przynosi spokój ducha, radość i wdzięczność za otrzymany dar przebaczenia. Skrupulant natomiast nie doświadczy tego spokoju ducha. Będzie się dalej oskarżał, czy na pewno wszystko wyznał, czy na pewno spowiedź jest ważna. Słowem, to uwieranie w bucie będzie narastało zamiast zniknąć po spowiedzi.
Niektórzy zapewnie, zapewne z chęcią stwierdziliby, że na skrupulanta działa szatan, który pragnie oderwać go od komunii z Bogiem w sakramencie Eucharystii. I zapewne w niektórych przypadkach, zwłaszcza tych przejściowych, może tak być. Ale w postawie permanentnie skrupulanckiej szatan nie jest już do niczego potrzebny, bo człowiek sam sobie to robi znacznie skuteczniej. Jeżeli dostrzegasz w swoim postępowaniu skrupulanctwo, zwykła spowiedź może przynieść więcej szkody niż pożytku. W takim wypadku warto skorzystać z kierownictwa duchowego. Powiedzieć księdzu o tym, że podejrzewasz u siebie skrupulanctwo i słuchać jego wskazówek, nie dyskutować, tylko przyjąć jego wskazówki. Nie chodzić przy tym do innych spowiedników, tylko spowiadać się u tego jednego. U skrupulantów będzie taka pokusa, żeby poszukać jeszcze wskazówek u innych, ale, ale nie, tylko u tego jednego spowiednika. W ten sposób lepiej cię pozna i lepiej ci pomoże. Ponadto powstrzymaj się od zadawania pytań i słuchania odpowiedzi na pytania związane ze twoim skrupulanctwem. A jeżeli ogląda to jakiś ksiądz, który udziela się w taki sposób w internecie, to apeluję o rozważenie słów świętego Pawła z wczorajszych czytań. Czy tymi odpowiedziami nie działa na swoją korzyść, bo to się klika, czy dla dobra swoich widzów, w których w ten sposób może utwierdzać tą postawę skrupulanctwa. Dziękuję, że byliście ze mną w kolejnym materiale na moim kanale. Koniecznie podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym wideo.
Jamendo dot com.